Cześć, witaj, z tej strony Lena Retro Mama. Za namową syna oczywiście polecam nasz kanał do subskrybowania i do polecania dalej, na przykład najbliższym, ale już się dzieją jakieś hałasy i chyba coś tutaj zaraz się w kadrze zapełni.
Przyjechali bez opony. Doprawca. Gdzie to?
Co się stało?
Opony nie ma.
My tu mamy opony.
Ale tu nie ma. Z tyłu. A to to.
Dobrze, więc dzieje się jakieś zamieszanie. Miało być tylko otwieranie gum, a tutaj tyle nowości. Którą dzisiaj?
Tak jak mówiłem już raz, jutro zobaczymy mieszkańca.
No dobra.
Jaki kolor kto widział wcześniej?
Ja widziałam, ale wy napiszcie.
Napiszcie w komentarzach. A otwieram. Nie pokazując, tylko wam o placek pokażę.
Pokryjomu.
Opakowaniu. Nie od razu tu.
O, od razu tu.
A pokazałaś to opakowanie? To tylko komentarz.
No gapa jestem. Ale to my będziemy wiedzieć po czasie, bo była minuta 40, więc jeśli ktoś oglądał wcześniej i napisał przed minutą 40, to będziemy wiedzieć.
To jest PMK.
Ale powiedz, że ta sama, czy inna.
PMF, PMF.
Ale nie, nie było jej wcześniej. BMW, tak? Nie było wcześniej tego autka, bo w sensie mówię, że my już chyba mieliśmy, nie?
Nie.
BMK.
245 koni.
Okej. Bo my już mieliśmy jedną BMK i tylko się zapytałam właśnie, czy już taką? No nie, bo to pierwszy biały samochodzik.
Następnych filmików nie przesuwajcie. Wpadajcie na kontor.
Time.
Bo to są bardzo fajne odcinki z gier.
Tak, Retro Syn nagrywa swoje gry i opowiada sobie przy tym, jak gra i co się dzieje. Także jeśli Was to interesuje, to oczywiście zapraszamy.
A my się zwijamy tak jak kto? Napiszcie w komentarzach, nie powiem. I w jednym odcinku tak się stało.
Piszcie. Macie taki i macie jeszcze taki czerwony guziczek albo napis subskrybuj. Kliknij szybko ten guziczek na następnych i takich odcinkach fajnych i subskrybujcie z dzwoneczkiem. A my pa pa!